O. Coś tam strzeliło? Nie wiem, tak mi się wydawało, jakby coś tam strzeliło przede mną. Na razie tylko słyszę gnida. Ale te boty mi są potrzebne, bo mam misję z botami, nie? Mam misję z botami, bo muszę pozabijać 25 botów, więc ten bot by mi się przydał. Wow, ale luty w ogóle tutaj są, widzowie. Wydaje mi się, że chyba za dużo mamy giry już na sobie. W tym pokoju. To jest jeden z lepszych pokoi na Shoreline, nie? <laughs> Była ktoś na? Mówisz? Dzięki bardzo, Palinka, i witam cię na kanale. Siema, siema. My, mężczyźni, tobie dziękujemy. O. Tetris. Tetris zawsze się przyda. O. Nie wiem, kto to był, ale nigdy wcześniej, powiem wam szczerze, tutaj bota nie widziałem. Ale wydaje mi się, że to był bot. Chodził jak bot, więc myślę, że to jest bot. Chyba że się zdziwię i to był gracz. A zaraz zobaczymy. To był chyba... To był jednak gracz. To był Nops. No. No dobra, no był, no. <laughs> No był, no. No co zrobić, no był.
No, pancerz po nim wezmę w sumie, czemu by nie? Zawsze to czwóreczka jakaś fajna. Jednak gracz. W sumie tak przypuszczałem, że to może być gracz, bo boty tutaj na trzecie piętro nie wchodzą. Jeszcze ani razu od kiedy gram w Tarkowa nie widziałem bota na trzecim piętrze resortu. Ale szedł jak bot, nie? Jak typowy bocik szedł. No ale nikt, jak to się mówi, zobowiązuje, tak? Nikt jednak zobowiązuje. Cześć, siemanko Velas, witam cię na kanale. A w ogóle zobaczcie, czy bot na kanale działa, bo jakieś problemy małe są z botem i nie chce działać za bardzo. Więc tam, nie wiem, wpiszcie points albo coś, jakąś komendę, żeby zobaczyć, czy działa bocik, czy nie. Ale chyba nie działa. Chyba coś dzisiaj ma wolne ten bot na kanale. Jakiś tłumik chyba strzelił.
Вот петух.
A nie, jednak działa, dobra.
Шалава. Вот петух. Упырь.
Aha. Aha.
Вон он, блядь!
Mamy jednego kolesia na pewno po drugim skrzydle. Na pewno mamy na drugim skrzydle kolesia, bo cały czas słychać jakieś takie tłumiki, które strzelają w drugim skrzydle. Więc tam jest raczej koleś. Jeden przynajmniej.
A wie w ogóle ktoś, co oni ciekawego zmienili w tym patchu, który był wczoraj? Czy dzisiaj w sumie? Bo nie zagłębiałem się za bardzo w update'a do Tarkowa. Kurde, brudne szyby. Nic nie widać za bardzo w tych szybach. To nie jest dobre miejsce, gdzie jesteśmy. Bo my nic nie widzimy, ale gracze nas widzą przez te szyby. Dobra. Zejdziemy sobie z tego dachu. Pójdziemy na razie tędy. Pójdziemy tędy, bo ktoś strzelał... Na pewno w środku ktoś strzelał z tłumika, bo były tłumiki, jak się odbijały w środku od jakiegoś, nie wiem, powierzchni metalu.
Wydawało mi się, jakby ktoś za mną biegł, ale chyba mi się wydaje. Pójdziemy do przodu zobaczyć tędy, bo coś... <laughs> Ale mnie się <clears throat> ciepełko zrobiło. W ogóle dostałem w głowę. Ale musiał mieć chyba kiepską amunicję, mi się wydaje, jeżeli odbiłem to ulachem. BPK raczej bym nie odbił, ale APS musiał mieć załadowane. Zaraz zobaczymy w ogóle, kto to był. 43 poziom to był pan. Pan na 43 poziomie. No tak zmodyfikowany, powiedziałbym. Ty, BPki miał załadowane. I to jeszcze nie ulachem, tylko AHHC. Czwarty poziom hełmu. Ja to odbiłem hełmem. Okej. Miał BPki załadowane, faktycznie miał BPki załadowane. No dobra, no jak odbiłem BPki, to trzeba powiedzieć, że trochę szczęścia miałem. Siemaneczko w ogóle, Wojciech, witam cię na kanale. Siema, siema, co tam, jak tam u ciebie?
Tak, koleś siłę nabijał, no. O. O. Pobiję dzisiaj rekord czasu powrotu do domu. Ile powracaj do domu? Przyznaj się. Tutaj mamy boty zwykłe. Tu były strzały wcześniej, więc nie zdziwię się, jak po prostu ten gracz mógł być tutaj po prostu. Wszystko na to wskazuje. W sumie nie, to nie wskazuje na to, bo on miał w plecaku amunicję do shotguna, żeby bijać siłę. Więc nie miał żadnego luta. Więc chyba mi się wydaje, że ktoś inny tutaj był. On tutaj jednak nie był chyba. 3 godziny 50? A Google pokazywało ci 4 godziny 30? No, ale tak zawsze jest, mi się wydaje, wiesz? Google pokazuje na przykład, nie wiem, 2 godziny, a potrafisz przyjechać w ciągu półtorej godziny, godziny na przykład, nie? Bo wiesz, Google ci pokazuje według przepisów, że tak powiem. Jezus, a ty dobra, ja mam laser na tyłku od tego kolesia. Ja już się bałem, że ktoś do mnie celuje z laserka. A na A4 można w ogóle 200 na godzinę jechać? Na A4? Chyba nie można, nie? Ja czekaj, 200 na godzinę, 200 na godzinę na A4. Teraz nie wiem, ile jest maksymalna prędkość na A4. Niby autostrada, nie? Ale ona ma chyba swoją tam maksymalną prędkość. <clears throat> Ty się zdziwisz, Wojtek, wiesz? Ty się zdziwisz, jak cię jeszcze raz łapną i ci zabiorą prawo jazdy. A potem dopiero będziesz miał przekichane. Ale to potem będziesz się ty przejmował. Jak będziesz musiał na hulajnodze tyle kilometrów jeździć, wiesz? <laughs> Jesteś niepoważny ty. Niepoważny. Zabrać mu to auto. Dam ci pandę swoją, która przy 120 chyba już się telepocze. <laughs> Och, Wojciech, Wojciech, ty szatanie drogi, ty. Powiem tak, ja tu w ogóle przyszedłem na tą mapę, żeby zabijać boty, a jak na razie zabiłem dwóch graczy i dwa boty. Dziękuję za kolejne boty. Miło. A no chyba, że tak, na stream się śpieszyłeś, no ale wiesz. Jeszcze coś się stanie tobie i co tam będzie? Już streama już że nie zobaczysz. Się śpieszył na streama, ty. No ale z jednej strony to się jakoś tam wytłumacza, nie? Tylko nie wiem, czy jak policja cię złapie. Łapie? Ła, ty, pancerny bocie, Andrzej. Jak cię bot złapie, tam, bot cię złapie. Jak cię ten. Dobra, po brzuchu będę ci strzelał, bo w głowę nie wchodzi. Jak cię złapie policja, to nie wiem, czy wytłumaczysz się. Panie władzo, ale ja na streama się spieszyłem. On się zapyta, a jakiego streama? A u Olusia, gra w Tarkowa. O, gra w Tarkowa? Jedź pan, jedź pan, szybciej, szybciej, jedź pan, jedź pan. Bo na Tarkowa pan się spóźni. Ale bym się śmiał.
Cześć, siemanko, witam cię, iPlay.
Ты куда пошел? Вон он, сука!
Pana bota nie widzę, ale pan bot mnie chyba widzi. Normalnie magiczne schody, ty. Magiczne schody. Jak minął dzień, jak chyba mija jeszcze, bo dzień się jeszcze nie skończył. Jeszcze mamy sporo czasu do końca dnia, ale jak mija, ogólnie co, no byłem na siłowni, wróciłem z siłowni. Chwilę sobie pograłem w Lost Arka, wbiłem sobie ten drugi skill, tak zwane ulti, ten drugi skill wbiłem sobie. Długi quest to jest, bo ten quest chyba z 2 godziny się robi, mi się wydaje. Zjadłem, odpocząłem sobie, no i live'ika trzeba odpalić, nie? 55A1, wyładujemy sobie 55A1. Daje czy zabiera? Na razie w sumie Tarkov daje bardziej niż zabiera. Na razie jest wszystko ok z Tarkowikiem. Nie ma takich dziwnych sytuacji. Wszystko na razie działa dobrze, więc chyba na razie daje, ale zobaczymy, że tak będzie dłużej, nie? Tylko że wiesz, ty masz, Wojciech, już tam 10 punktów karnych, nie? Z ostatniego razu. Także jeszcze troszeczkę i będziesz miał wymianę na rower. Będzie wymianka na rower. Ała, słońce widzę zachodzi. Powoli, powoli robi się ciemno. No niestety, Wojciech, jak dzisiaj jechałem na siłownię, patrzę na stacji, na ten cennik, widzę 7, 709. 709 widziałem u siebie.
Ale ogólnie złotówka ostatnio poszła z powrotem do góry, więc te ceny powinny się za niedługo jakoś, nie wiem, no co, spaść powoli, nie? Jak złotówka się odbija od dna, no to powinna tam ta cena troszeczkę spaść, a tu poszła do góry, chyba że jutro spadnie, nie? Chyba że jutro w miarę będą już takie ceny trochę mniejsze. Dobra, tam nikogo nie ma, nie ma sensu tam iść. Ale ci chyba zwracają, nie, Wojciech? Cześć, siemanko, Hetman, witam cię. Powiem wam tak, no nie fajnie za bardzo się strzela pod słońce, bo nic kompletnie nie widać. Czy to jest gra? Znaczy to jest bot? Nie. Ale nic nie widać, ale razi. Weź to zgaś, hopie. Andrzej, weź to zgaś. O Jezus! Dobra, trzeba do wyjścia, bo się ciemno zaczyna robić. To ja w ogóle w drugą stronę biegnę? Tak, w drugą stronę, no.
Taki powiedziałbym, taki rajdzik. Taki rajdzik bym powiedział, taki mech.